Serwus, z tej strony Skeleta, to kolejny... Kurde, ja nienawidzę, że to się później... Serwus, z tej strony Skeleta, to pierwszy odcinek z nowej serii na kanale. Seria będzie nazywać się Minecraft Caves. Zaczynamy, w której po prostu stworzyłem sobie świat Buffet, gdzie ustawiłem sobie tryb generowania Caves, czyli taki netherowy i jakiś tam biom. W tym przypadku jest to Birch Forest Hills. I sobie tutaj zacząłem survival. Dałem sobie tylko na początku 10 mięska, wiecie, steków, no aktualnie, kurde, o nie, 10 mięska, miecz drewniany i kilof drewniany, no i jeszcze sadzonkę. Już bez tego bym nie przeżył, gdyż nie generują się tutaj drzewa normalnie. Dlatego ten dałem to sobie, no i później jakoś tutaj rozwijam, mam żelazne rzeczy. Właśnie jesteśmy w poszukiwaniu diamentów. Ten odcinek pojawia się w piątek, gdyż, jak już mówiłem, Slimecraft będzie się pojawiał we wtorki i jak to było? Czwartki, gdyż potrzebuję więcej czasu na zrobienie jakiegoś projektu, bo tak to ja będę nagrywał odcinki o dosłownie niczym. Jesteśmy właśnie jakimś znalezionym przeze mnie kanionie. Nie. No chyba tak, kanionie. Boję się, że creeper wpadnie nam na twarz, dlatego mamy tarczę. To jest zasługa mojego resource packa w wersji, której jeszcze nie ma. Możecie zajrzeć sobie do opisu, tam macie starszą wersję, w której akurat jeszcze, jak już mówiłem, tych rud niestety nie ma. Dlatego właśnie sobie teraz to po prostu to sobie wykopiemy, bo węgiel jest bardzo cennym surowcem, gdyż no, jak wiecie, przepalanie drewnem nie jest wydajne. Po prostu deski dają ci mało tego ogólnie, no i po co je marnować, jak można je zużyć na między innymi na przykład powiedzmy kurde, no na dekorację, wiecie, na przykład zrobić sobie domek i tak dalej. Jezu, ile tu lawy. Przydałby mi się cobblestone zamiast nożyc. Myk. Siekierka mi się trochę zniszczyła, jak widzę. Myk. No. Przydałoby się znaleźć parę... Jezus Maria, chciał mi na to zepchnąć. Ale dla psa, to dla pana. Więc dobra. Jeszcze sobie tutaj to rozlejmy. Przejdźmy sobie tędy. No tutaj, o, węgiel. Węgiel. Przyda się. A nie, już całkiem sporo go mam. No, w domku mam jeszcze troszeczkę. Natku i tak to jest generowane naprawdę, to się generuje na...
Aha, z kolei znowu 164 FPS, polecam. A ogólnie tutaj się generuje na niskim poziomie, więc ten węgiel generuje się tak po prostu w skałach, więc żaden problem. Sobie zapisałem koordynaty, mogę sobie jeszcze raz sobie zapisać koordynaty. Jakby to na nagraniu będę miał, ale chciałbym wrócić jeszcze w dzisiejszym nagraniu do domku. I dół pod tym kanionem. Ja tu liczę na, wiecie, coś takiego super, ultra fajnego. Ale niestety się przeliczyłem. No to smutek. Ech. Jaki to jest poziom, bo nie chcę mi się dawać. Cześć, o Jezus, muszę dać. Nie widzę tu żadnych diamentów, ani lepszej kopalni. W tym przypadku by mi się przydała, znaczy, Boże, kopalni. Jaskini. Więc możemy iść dalej. Po prostu przejdźmy sobie prosto. Powiedzmy 1, 2, 3, 4. Jest to najlepsza metoda potwierdzona przez grafa. Polecam i dzięki niej właśnie znalazłem jaskinię. Kolejną. To mi się podoba. Nie ma tu żadnych diamentów. Nie ma resource packa do diamentów, ale no cóż, wolę jednak mieć takie fajne rudy niż takie ułatwione i trzeci rozgrywkę. Jest to oczywiście inny resource pack. Chociaż w tym resource packu też to było i w sumie nadal jest w tej wersji, co wam jest udostępniona i mamy diamenty! Dobra, bez wahania. Nie, nie bez wahania, bo ta lawa coś jest nie pod siebie. Ale poszukajmy tej lawy. Oby było choć 5. Jak widzicie, diamentów tutaj jeszcze nie kopałem. No i niestety mamy tylko 4. Kurde, nie wkurza mnie ten komunikat. Potrzebujemy jeszcze jednego diamentu. Tylko po to, żeby zrobić sobie enchanting. I po prostu będziemy musieli zdobyć fortunkę. No i już nie musi, po prostu nie będziemy musieli kopać prawie w ogóle diamentów. No ale to sobie zrobię po odcinku. Zdobyliśmy diamenty, czyli coś, co mi się naprawdę przyda. To możemy sobie skopać. Myk. Czemu ja akurat na odcinku zawsze muszę mieć szczęście? To ja chyba wszystko muszę nagrywać. XD. Okej. No mamy, utrzymuje się 30 FPS-ów na tym Minecrafcie, bo w Slimecrafcie gramy na snapshotach. I tam mam trochę lag i ten świat ogólnie naprawdę, tam jest tyle rzeczy zbudowanych, mob grinder, naprawdę dużo lagujących rzeczy. Dlatego po prostu tam i tak laguje. Ale da się to oglądać. Jezu, chciałem już rzucić perłę, ale zapomniałem, że jeszcze nie teraz. Seria jest właśnie taka tymczasowa, będziemy sobie nagrywali, dodawali to jakieś projekty. No i myślę, że całkiem długo może będę nagrywał. Naprawdę bardzo fajnie mi się gra, wiecie, na takim survivalu od zera. Możemy sobie właśnie pograć, jakiś taki podziemie, wiecie, że to jest takie troszeczkę trudne eksplorować, ponieważ wszędzie mamy masę mobów, które chcą nas zabić.
Ale ja nie ginę w tej grze. Powiedziałem tak i naprawdę przestałem ginąć. XD, trochę śmieszne, ale okej. Szkoda, że kupię węgiel na odcinku, ale naprawdę się mega, mega, a to mega przyda. Dobra, kupię kiedy indziej. 42, może być. Sobie wracamy z kopalni. Mogę wam pokazać, jak będzie wyglądała mniej więcej moja baza. Mam jakieś strzały? Nie, nie mogę sobie strzelić tego przepięknego łuku, który strzela bokiem, niestety w drugą stronę nie. No tak wygląda oto ten świat. A tutaj powstaje moja baza. Tak. Tutaj sobie posadzałem drzewka, tam była moja pseudobaza. Jak widzicie, tutaj wszędzie mogą nas zaatakować brutalne potwory. O, miecz mi się zniszczył, właśnie się przestraszyłem, co się stało. Moja baza, mamy dwa wejścia. Tutaj jest wylot, kiedy będziemy mieli elytrę. Albo jak to woli, elytrę. Ja tak wolę mówić. Tu będzie wejście na górę. Będzie taki balkonik. I tam, i tutaj będzie takie... Tutaj mam szybki spadek, patrzcie. Tutaj są slime bloki, gdyż mam gdzieś tutaj chyba o tam slime'owy chunk, albo gdzieś tam dalej. No, w tamtą stronę mniej więcej. I mamy trzcinę cukrową. To miało być na pierwszym odcinku, ale mi po pierwsze lagowało, a po drugie po prostu znalazłem ją szybciej. Ja sobie wolę posadzić, gdzie dużo trzciny, tak dużo, że później będę już przebiegał i będę miał tego milion. Tego po prostu tak robię. Kiedyś to się usunie, albo wsadzi się do naszej przepięknej bazy. Jezus Maria. Zawał. No, nie chcę mi się tam schodzić do niego. Mek, mek, mek. O, mam już 30 level. No, szkoda. Wezmę sobie, zrobię diamentowy kilof. Jakby co, to się pokupi diamenty. To sobie tu schowamy. To sobie te żelazo to sobie przepalimy. Wezmę sobie jeszcze jeden piecyk. Myk, myk. No i niech się nam tu przepala. My mamy diamentowy kilof. O Boże, jakie to jest głośne. Na szczęście wy to macie ciszej. Troszeczkę. Powoli możemy sobie zabrać. Cicho bądźcie tutaj, kurde. Ja tutaj coś mówię do widzów, rozumiecie? Do widzów. Będziecie sławne. Na pewno. Kurde. Ale. Dostałem tu, nie wiem, ślepy jestem chyba. Mam tu strzały. Mam. O Jezu, ile redstone'a mam. Sporawo. Piąteczka, piąteczka, piąteczka. Pełny łuk. Ogólnie tutaj też tak samo jest dzień i noc. Jak normalnie. Mam troszeczkę złota, troszeczkę jedzonka. Zepsuta siekierka. Wezmę sobie, gdyż może sobie będziemy jeszcze kopali ten drewienko, bo no przyda mi się.
Więc dobra, podejdźmy sobie. Wolę tutaj jednak nie marnować jedzenia. Możemy sobie spać, jak widzicie. No to bardzo dobrze, że możemy sobie spać. Bo możemy mieć spawn pointy. W sumie teraz ten 15 nie potrzeba spać. Tu się w ogóle coś może respić? Nie. No więc mogę wam pokazać mniej więcej ten świat. To jest moja kopalnia. Mogę już strzelać? Mogę. Jakby co, będę sobie strzelał. Tu jest kanion, w którym nie było nic ciekawego. To miał być temat odcinka. Ale oczywiście mi lagował po pierwsze, a po drugie po prostu się na tym kanionie zawiodłem. Myślałem, że to był jeszcze jeden. Dobra. Jezus Maria. Te dźwięki, które są wszędzie. Pa. Ty masz łopatę. Pełną ma. Nie dropnął, szkoda. Ciekawe, czy gdyby dropnął, to miałby nadal pełną. Ciekawe. No, tak się zabija moby, widzicie? Tak bicie. Wiecie, że podskakujecie, podskakujecie, bum, bum, bum. No i gościa już nie ma. Profesjonalka. No dobra, podbiegnijmy sobie tutaj. I ogólnie, co chciałbym w dzisiejszym odcinku, chciałbym sobie troszeczkę poeksplorować. Tak, poeksplorować. Gdyż, no, przydałoby się zdobyć troszeczkę więcej terenu, wiecie, gdzie można by, nie wiem, na przykład jakieś krówki pozabijać. Coś w tym stylu. Jest mniej więcej porówno. A, dodam jeszcze tutaj 4. I stwórzmy sobie z tego jak najwięcej patyków. Jak najwięcej pochodni. I lecimy. Nie wiem, gdzie pójść. Mam troszeczkę jedzonka. Nie mam, nie wziąłem. Gdzieś tu pewnie jest. Weźmy sobie 4 i jabłuszko. No, łopata. Wszędzie szkieleta. No nie, gdzie jest. Więc o kurde, bym wpadł tu. Ale mam wyjście na szczęście, więc będę musiał... Więc okej. Tu sobie też oświetlę. Więc dobrze, w miejscu, gdzie mamy już, wiecie, takie sadzonki, taki jakby już mój teren, gdzie nie mogłem doświetlić, po prostu to doświetlę, żeby żadne creepery, szkielety i takie inne moby nie mogły nam się respić, gdyż no, nie chcemy chyba tego. Chyba na pewno, czemu tu jest ten liść, kurde, wkurza mnie. Rage. Free! Dzieci z Fortnite. Fortnite, Fortnite to najlepsza gra. Fu. No, może nie fu, ale Minecraft lepszy. Jak każdy z nas to wie. A nawet jeśli sądzicie, że Fortnite jest lepszy, to się mylicie.
Oczywiście żartuję, pokażę swój pogląd. Ale pogląd to nie fakt, więc jak mówicie, że faktem jest to, że Fortnite jest lepszy, to jest tylko wasz pogląd, nie kłamcie. Kłamczuchy. Dobra. Weźmiemy sobie tutaj, pochodzimy troszeczkę, pozdobywamy jakieś parę rzeczy. Parę rzeczy, Boże, to mówić nie umiem. Wow. Ogólnie tutaj twierdza, wiecie, do endu się normalnie resp, więc będziemy mieli mówić elytrę, jak to tam woli. Ja wolę mówić elytrę. Dobra, chodź, kutasiarzu. Myk. I po gościu. Dobra. Może ten odcinek wrzucę dzisiaj, nie w piątek. Zobaczymy. Myślę, że zastanowię się. Jeszcze takie dwa odcinki. Nie potrzebuję tutaj montażu. Mogę wrzucić surówkę. A nawet gdybym chciał zrobić cięcie, to to żaden problem. Montowałem film poprzedni Slimecrafta, gdyż przez przypadek przerwałem nagrywanie i chciałem jeszcze wkleić klip. O Jezu, ile szkieletów! Co to jest? 4 szkielety tam są. Aż. Pierwsze użycie diamentowego kilofa na tym save'ie. W przypadku mogłem akurat wziąć bloki. Czemu mi się tak język plącze albo w ogóle? Pokopiemy troszeczkę. Myk, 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 myk. Dobra. Fajnie, że generuje się tutaj woda. No bo będziemy mogli zrobić sobie nieskończone źródło. Gdzie indziej. Dobra. Jeśli chodzi o jakieś, nie, polecenie kogoś, kogo możecie oglądać w wolnym czasie, bo to jest niemożliwe, że prawie, prawie niemożliwe, żeby youtuber co sekundę wrzucał ci nowy film, to polecam wejść do Create'a, macie do niego link w opisie. Naprawdę śmieszna seria Survival. No naprawdę. Wbijajcie. Jezus Maria. Właśnie nie rób mi zawału. Co tu jest? Dajcie mi zrobić jasno, bo ja nic nie widzę, jestem ślepy. Dobra, chcesz się bić nauki? Patrz. O nie, ja strzelać nie umiem, zapomniałem. Dobra. Blokuj. Ja pierdzielę, to jestem jakiś pijany teraz. Nie wiem, czemu macham kamerą, jakoś mi tak... Jak tak macham tak dziwnie, to jakoś mi tak łatwiej się ich bije. Atakuje. O. To jest dobre słowo. O, ale to fajnie wygląda. Gram bez Optifine'a, bo nie chcę. Ponieważ powiem szczerze, ja wolę niszczące narzędzia się niż customowe enchanty. No to frajerze.
Umieraj. Zjedzmy sobie to. Jakby to po prostu się porozmnaża krówki do... Nie, po pierwsze powiększy się im zagrodę. Możemy to zrobić na dzisiejszym odcinku, a na razie sobie poeksplorujmy. No kurde, dwa są. To nie było przewidziane. Ups. Walnie? Walnął i zabił swojego przyjaciela. No niestety. Czasami przyjaciele giną od własnych. No ale tylko w Minecrafcie. Na pewno. Co to jest? Widziałem tutaj coś. Okej. Creeper! Kurde, widziałem cię. Ile tych zombiaków? O kurde, otoczyli mnie! To tajny plan destrukcji skeleta. Myliliście się. Osłabmy ich z łuku. Nie wiem, ile mam strzału. Trochę mam. Ojej, patrzcie, jaki bug. Śmieszny. Co za frajer. Kurde, jak ty mnie przestarczę? Wiem, że jest cooldown. Jezu, nie mogę go trafić. Jak ty... Umieraj! Kurde. Co za gość. Mam jeszcze dwie strzały. Jezu, myślałem, że to creeper ten kwiatek. A weźmy go sobie. Chociaż nie jestem pewien, czy go już nie mam, ale na wszelki wypadek jeszcze kwiatki mogą być nieskończone. Jest bardzo fajną rzeczą. Kurde. Nieważne. Ogólnie fajną taktyką, żeby zabić pająka bez uderzenia, ja akurat znerfiłem, to trzeba wokół niego chodzić. Wtedy dostaje tak, że patrzy się w jedną stronę, później obraca się do ciebie, gdzie ty byłeś, no i tak dalej. Skelet, niestety, snajper jest. Zajmijmy sobie trochę terenu. Kurde, on ma enchant. O, zabij creepera. Nie o to mi chodziło. Jezus Maria, dobra, oni chyba naprawdę... Kurde, po co się... Wolę zjeść. O kurde, ostro. Zabicie szkieleta jest priorytetem. Naprawdę niebezpiecznie jest, dobra, widzę. Są dość daleko. Trochę za blisko podeszłem. Ja? Podeszłem, podszedłem, sorry. Nie ma ich.
Gdzieś się tutaj zrespili, więc sobie to wszystko ładnie oświetlimy. A, oni stamtąd przyszli pewnie. Oni przyszli, tak chyba dobrze powiedziałem, nie wiem. No niech walnie nam tarczę. Nie ma go? Uuu, te kwiatki mogą się przydać, będziemy mieli biały... Nie, jasno-szary barwnik. A w sumie go też mogliśmy pozyskać, bo to sobie pewnie kałamarnice pewnie się tutaj respią. Gdzie ty idziesz, gościu? Co? <laughs> Jak on sobie wiedzie tak. Do widzenia, nie bij, nie bij, nie bij, nie bij. Gościu, tutaj tak świat nie działa. Gdyby tak działał, to pewne osoby, które by przegrywały, już dawno by opanowały cały świat. Luwina, jak to się mówi. Tego kwiatka na milion procent nie mam. Zabrakło nam pochodni. No to powiększymy po prostu zagródkę dla krówek. A tu wywaliło nam jedną pochodnię. Wyrzućmy to na chwilkę. Dajcie mi to. To sobie zbierzemy. No i lecimy, wracamy sobie do domku. O właśnie, łukowi będę musiał dać wizualne zniszczenia, gdyż on owych jeszcze nie ma. Ten dźwięk z gry jest taki cichy teraz, że nie słychać. Czekajcie. Podgłośnijmy. No jakoś tam słychać bardzo cicho, ale jakoś. A tu było to żelazo, się tak dziwiłem. Właśnie widziałem, że gdzieś jest takie żelazo. Widziałem, że gdzieś jest żelazo i nie było go. I tak myślę, co jest. Mogę tu przejechać i jechać. Przepłynąć. Jezus Maria. Się przestraszyłem. Ale dobra. Mamy ten nasz mini mieczyk, gdyż się troszeczkę zepsuł. Zrobimy sobie za chwilkę nowiuteńki żelazny mieczyk. No i o, już widać na barze. No i powiększymy tą zagrodę na krówek. Wow, 20 minut. O kurde, długi ten filmik. No, 30 FPS-ów. Prawie cały czas. Nieważne, nikt tego nie widział. Będziemy musieli się przenieść gdzieś indziej. Jezus Maria, myślałem, że te piecyki to są szkielety. No dobra, no niech mnie nie śledzi. To dobrze. Mamy kolczugowe. Czy daje mi więcej niż żelazne? Nie. Więc je wypieprzamy. Get out. Nie wiem, czy takie w ogóle się mówi, ale tak sobie powiedziałem. Więc proszę, do widzenia. Ja tutaj sobie włożę nowy mieczyk. Jezu, ciągle słyszę szkieleta. Pewnie gdzieś tu jest cave jakiś. Okej, dobra, to powiększmy zagrodę krówką. Tak, krówką.
Przede wszystkim potrzebujemy pochodni. Idziemy po węgiel. Tu jest go troszeczkę. Stwórzmy ich sobie tak z 50. Boże, 50, pomyliło mi się. Zapomniałem, że pochodnie tworzą się po tyle. No, na razie z derta. Na razie. Do krówek nie wchodzę za często. Będzie trzeba zrobić tutaj carpet, więc w sumie weźmy sobie. Mamy dywan. Płotku akurat nie. Tak samo jak patyków nie mamy w ogóle, więc sobie płotek. Nawet dwa, a nawet sześć. Bo 2 razy 3 to jest 6. Jakby ktoś nie wiedział. No sorry ziom, niestety nie wiesz, ale już wiesz, że 2 razy 3 to jest 6. Wow! Dzień dobry, krówki. Dawaj mi tego derta. Jezus Maria, jakiś cave był. No, Eluwina. <laughs> No i w sumie ten odcinek tak trwa już 23 minuty, więc w tym odcinku was żegnam. No.